Zobaczmy, co mamy teraz w dziale 2. Oto proste i bardzo jasne funkcje tego działu. Komunikacja wewnętrzna i zewnętrzna oraz wyposażenie organizacji związane z liniami komunikacyjnymi. Zasadniczo dział 2 zapewnia szybkość przepływu cząstek w firmie. A to jest temat bardzo, bardzo ważny. Dlatego stworzyliśmy specjalną sekcję w naszym praktycznym programie, która będzie się właśnie tak nazywać – System komunikacji. Nie przegapcie tego. Dział 3. Spójrzcie, w dziale 1 zatrudniliśmy tę osobę, a potem ją obsadziliśmy na stanowisku. Teraz wiemy, że potrafi i jest w stanie wytworzyć produkt na swoim stanowisku. Przekazaliśmy mu wszystkie informacje o naszym systemie komunikacji i wyposażyliśmy go we wszystkie niezbędne linie komunikacyjne itd. Powiedzcie mi teraz, czy trzeba nadzorować sposób, w jaki pracuje? Oczywiście. I tu pojawia się pierwsza funkcja działu 3 – inspekcje. A teraz, pamiętacie tę część definicji wartościowego produktu końcowego? Chodzi o to, że produkt to coś, co można policzyć. To znaczy, jeśli możemy zmierzyć wartościowy produkt końcowy, to rzeczywiście jest to produkt. Pytanie brzmi, jak to mierzymy? Oczywiście za pomocą statystyk. I tu pojawia się druga funkcja działu 3 – statystyki. Nie będziemy teraz dużo o tym mówić, ponieważ duża i bardzo interesująca część tego praktycznego kursu jest poświęcona temu tematowi, sekcja zatytułowana Biostatystyka zarządcza. Więc nie przegapcie tej części. Ostatnią sekcję działu 3 nazwiemy etyka. Etyka polega po prostu na działaniach, które jednostka podejmuje wobec samego siebie. To jest sprawa osobista. Kiedy ktoś jest etyczny lub ma swoją etykę na miejscu, to wynika z jego własnej determinacji i jest wykonywane przez niego samego. Determinizm, możliwość wyboru i decyzji. L. Ron Hubbard. Pokażemy to na przykładzie. W autobusie widzisz znak, uczciwa cena $1,50.
A tuż obok znajduje się jeszcze jeden znak informujący, że pisanie bez biletu jest zabronione. Moje pytanie brzmi, ile osób twoim zdaniem zapłaci za przejazd? Często ludzie odpowiadają dość szybko, nikt nie płaci. Potem chwilę się zastanawiają i mówią, no nie, ktoś jednak zapłaci. Pojawia się kolejne pytanie, dlaczego niektórzy płacą, a inni nie? Pamiętaj, w powyższej definicji jest napisane, że to sprawa osobista. Widzisz, normalny człowiek rozumie, że autobus świadczy mu usługę. Przewozi jego ciało z jednego przystanku na drugi, prawda? I osoba ta jest poinformowana, że za tę usługę wymagana jest opłata w wysokości $1,50. Normalny człowiek ma wewnętrzne przekonanie, że musi dokonać tej wymiany i nie robi tego z powodu mandatu. Robi to, bo w to wierzy. To właśnie jest etyka człowieka. Przykład z autobusem jest dość jasny. A co z biznesem? Jest tak samo. Bo zobacz, kiedy ktoś przychodzi do naszej firmy, w zasadzie zawieramy z nim pewnego rodzaju umowę. Umowa stanowi, że oczekuje się od niego przychodzenia do pracy o określonej godzinie, pozostawania przez taki a taki czas, wykonywania swojej pracy i tego, tworzenia określonego VFP w ustalonej ilości itd. Jeśli ktoś potem łamie te ustalenia, wtedy wchodzi w grę dodatkowo funkcja etyki. Aby jeszcze bardziej podkreślić wagę tej funkcji, powiem Wam, że naprawdę korzystne dla firmy jest posiadanie specjalisty do spraw etyki w dziale pierwszym, czyli w wydziale trzecim. Dlaczego? Spójrzmy na jeden wykres. Wyobraźmy sobie, że w firmie jest pracownik, który pracuje tu już od 3 lat. Jego wydajność pracy jest dość wysoka, znacznie powyżej średniej, a jego statystyka stanowiskowa to potwierdza. Co możemy powiedzieć o pracy tej osoby z punktu widzenia działu 1?
Czy możemy powiedzieć, że został źle zatrudniony? Nie. Wyniki mówią same za siebie. Czy możemy powiedzieć, że nie został przeszkolony? Nie. Wykonuje swoją pracę i skoro tworzy swój VFP, to wszystko jest w porządku. Czy możemy powiedzieć, że nie wie, jak w firmie zorganizowana jest komunikacja i system komunikacji? Nie. Wszystko jest w porządku. Załóżmy teraz, że statystyki tej osoby zaczynają spadać. Jeśli nie dostrzeżemy tego na czas i nic nie zrobimy, stracimy tę osobę, jakkolwiek na to spojrzeć. Mam do ciebie pytanie. Dlaczego ta statystyka zaczęła spadać? Powiedz mi. Jaki jest powód? Bardzo często ludzie odpowiedzą ci, och, nie wiem. Wszelkiego rodzaju odpowiedzi. Wiesz, wypalił się, znudziło mu się i tak dalej. Za mało płacą, cokolwiek. Wszelkiego rodzaju wyjaśnienia. Chcę ci coś powiedzieć. Kiedy statystyki spadają w takim scenariuszu, to zawsze, zawsze i zawsze jest kwestia etyki. I zobacz, jeśli nic z tym nie zrobimy, to i tak stracimy tę osobę, jakkolwiek by na to nie patrzeć. Więc jeśli już ma od nas odejść, niech przynajmniej odejdzie z czystym sumieniem, że tak powiem. Bo jeśli odejdzie w inny sposób, to zacznie rozpowiadać na zewnątrz firmy różne plotki, wiesz, na wszelkie możliwe tematy. A te plotki będą tłumaczyć jego złe zachowanie w taki sposób, że zacznie krytykować naszą firmę, umniejszać jej wartość i mówić, że nie odszedł z firmy dlatego, że zrobił to czy tamto źle. Tylko dlatego, że płace są niskie, albo nie płacą wystarczająco, albo nie na czas, a tak naprawdę ludzie tam są trochę z innej bajki. Albo coś w tym stylu. Popatrz, kiedyś naprawdę dobrze sobie radził. Ale w tym momencie zysk zamienił się w stratę. I ten przykład bardzo wyraźnie pokazuje, dlaczego opłaca się mieć w firmie specjalistę od etyki. Możemy też powiedzieć coś o ostatniej funkcji działu 3.
Możemy to nazwać wewnętrznym bezpieczeństwem osobistym i powiedzieć o tym tyle. Z punktu widzenia tej funkcji zależy nam na dobrze zamkniętych drzwiach, prawidłowo zainstalowanym systemie alarmowym, jeśli wolisz. A więc to, co się osiąga, to zapewnienie bezpieczeństwa pracy w firmie. To jest bezpieczeństwo fizyczne, jeśli wolisz. Widzisz, czy myślisz, że człowiek wyprodukuje więcej, jeśli czuje się bezpiecznie w firmie? Oczywiście. Dlatego mamy jako naszą ostatnią funkcję działu 3 wewnętrzne bezpieczeństwo pracowników, jak już mówiłem. A teraz przyjrzyjmy się dywizji 1. I na pierwszy rzut oka zauważysz, jak wiele ważnej pracy wykonuje się w tym dziale. I to była dywizja 1. Kolorem tej dywizji jest żółto-złoty.